Witam serdecznie wszystkich widzów mojego kanału. Krótko zwięźle na temat Juras.
Siema.
Entertainer.
Kto?
Entertainer, człowiek od wszystkiego, człowiek rozrywka.
Nie, wiem, co znaczy entertainment, speak English, ale... E, nie, człowiek orkiestra lepiej brzmi.
Dobra, to zaczniemy. Człowiek orkiestra Juras. Wychowałeś się na Pitbullu? Bo widzę, widzę ciebie na premierze, pomyślałem sobie, a zagadam, porozmawiamy o Pitbullu i nie tylko.
Wiesz co, ja mam czterdzieści lat, e, więc ciężko powiedzieć, że się wychowałem na Pitbullu.
Ile ty masz lat?
czterdzieści.
To dobrze wyglądasz, sport, sport konserwuje.
<laughs> No właśnie nie wiem, wiesz, e, lekko mi to twarz, ale nie, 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 ale nie jest to przypadek też, że jestem, mimo że, a, że nie mamy filmy. Jest mój szwagier, e, Janek Błachowicz, e, więc chcę zobaczyć, jak spisał się w debiucie swoim aktorskim, chociaż ja uważam, że wszystkie takie osoby, a też miałem przyjemność w tych Królowych Mafii w serialu występować, e, więc ciężko mówić, że ktoś gra, bo gra to profesjonalny aktor, pozostali wszyscy występują. Także mam ochotę zobaczyć, jak występuje Janek, a czy filmy Patryka ja traktuję je jako świetną rozrywkę, wiesz, nie szukam tutaj ambitnego kina, e, nie doszukuję się, więc ja złego słowa nie powiem. E, wziąć popcorn, obejrzeć wszelakie filmy Patryka i się po prostu dobrze przy nich bawić.
Ale bardzo, ba, rozpocząłeś bardzo ciekawy wątek. Ja zauważyłem, że znaczy, Patryk Vega jest prekursorem kina gatunkowego w Polsce. Widzę, że jest coraz więcej produkcji. Chyba ciebie na Furiozie nawet widziałem, o ile pamięć mnie nie myli. Nie wiem, oglądałeś?
Nie, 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 jeszcze nie, jeszcze.
Jeszcze nie. Polecam serdecznie.
Ja w ogóle tak spe- specjalnie, to jak mam być szczery, nie przychodzę na premiery. W ogóle nie przychodzę na żadne imprezy, e, chyba że jest to związane z jakąś moją pracą.
Okej, o twojej pracy to porozmawiamy zaraz. Jeszcze zahaczę o kino gatunkowe. Widzisz rozwój jako, jako fan kina, bo mnie się to podoba, że nareszcie mamy filmy akcji, gdzie są szybkie samochody, gdzie są sporty walki, czyli twoja domena, gdzie mamy historię, która, tak jak mówisz, bierze, bierzesz popcorn, bierzesz kolę, oglądasz, idziesz do domu, spędzasz mile czas. Widzisz ten rozwój, bo wcześniej było, wiesz, kino moralnego niepokoju, teraz ludzie nareszcie odpoczywają przy produkcjach.
Wiesz co, dawno nie było, myślę, że od czasów Pasikowskiego to próżno było szukać jakichś takich fajnych tytułów e, i sensacyjnych filmów, e, które e, no nie ustępują większości produkcjom amerykańskim i e, Patryk daje coś takiego i ja za tego bardzo cenię, wiesz. E, trochę poprzeklinają, trochę się poszarpią, parę wybuchów, milion trupów, e, ja to kupuję, wiesz. Ja się wychowałem na Rambo, e, także czym więcej trupa, tym lepiej.
Okej, pozdrawiamy Sylwestra Stallone z tego miejsca. Legia się odbuduje?
<laughs> Tak, Legia się odbuduje. No teraz jest ciężki czas, ciężki kryzys, ale e, jak mamy cztery dwadzieścia sześć lat, kibicuję Legii, nie widziałem takiego gówna, jakie mamy teraz, e, ale, e, ale spokojnie, myślę, że to kwestia najbliższych miesięcy i wrócimy na właściwe tory. Ten sezon jest stracony, jeżeli chodzi o mistrzostwo, ale też e, myślę, że każdemu przyda się taki zimny e, zimny prysznic.
Ale czego to jest przy, przyczyna, drogi, drogi, drogi Jurasie? Liga Europy, Ekstraklasa i wydolnościowo nie, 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 nie potrafią, jakby to powiedzieć, dotrzyma, osiągnąć odpowiedniego poziomu, czy zupełnie inny czynnik? Jak patrzysz jako ważny, ważny czynnik drużyny, jako speaker, jako, jako speaker, który buduje emocje na stadionie.
Wiesz co, wiesz co, ja bym tutaj się nie doszukiwał, no bo też e, pamiętajmy, że jednak to jest profesjonalny sportowiec, który dwa razy w tygodniu powinien grać na najwyższym poziomie. Jak patrzymy na najlepszych piłkarzy na świecie, no gdzie? Jak patrzymy na średnich piłkarzy na świecie, to oni nie mają problemu w takiej Premier League grać dwa razy w tygodniu i zapieprzać dziewięćdziesiąt minut sprintem.
Nawet trzy.
Nawet trzy, więc nie, rób, nie róbmy dramatu z tego.
Bo masz puchar, masz ligę i masz jeszcze te e, ligi euro, europejskie, Liga Mistrzów, Liga Europy. Ale okej, dobra. E, trzymamy kciuki za Legię. Teraz przechodzimy do, tak e, zbliżając się powoli do brzegu, bo jesteś zarobionym człowiekiem, M M A. Nie irytuje ci pytanie, o kiedy znowu wrócisz do klatki i tak dalej. Juras, proszę cię, wracaj, bo robisz show.
Nie, nie irytuje mnie.
Rewanż z Pudzianem.
<laughs> Rewanż z Pudzianem. Tak, to najczęściej jest. Eee, myślę, że wszystko zależy od tego, co mi przyniesie życie. Na obecny, na obecną chwilę ten temat jest zamknięty. Nie mam czasu trenować się na pełnych obrotach, więc też nie ma sensu, aby wychodzić e, tylko po pieniądze. Mam z czego żyć, mam co robić w życiu. E, biję się dwadzieścia lat ponad e, i chyba po prostu wystarczy już na razie obijania głowy e, i może, może pogodzić się z tym, że mój czas już, już minął. Zobaczymy, jak będzie, nie wiem, fajna oferta, jak będzie miał czas, aby przygotować się tak na sto procent, e, a nie brać walkę z łapanki, jak będzie, nie wiem, fajna gala, fajne wydarzenie, e, nie wiem, Stadion Narodowy po raz drugi, no to, no to, no to pewno będę chciał to zrobić, bo znam siebie, no.
O! A freak fighty cię nie kuszą? Przecież podobno płacą dobre pieniądze. Juras, nazwisko, marka, wartość sportowa dwadzieścia lat w klatce.
Nie, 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 czy, nie, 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 no szanujmy się jednak, wiesz, też ja jestem gościem, który, e, który budował tę dyscyplinę, pokazując jej pozytywny wizerunek od początku gdzieś, gdzieś w mediach, e, a to było naprawdę kupę roboty, aby z czarnego P R-u dyscypliny wyjść do dyscypliny, która jest kochana przez, wiesz, wszystkich Polaków.
Nie, nie w tę stronę.
Dlatego nie, nie idźmy w tę stronę z moją osobą. Ja oczywiście wiem, że świat poszedł do przodu, jest popyt, jest podaż, ludzie chcą to oglądać, ale niekoniecznie ja chcę brać w tym udział osobiście.
I ostatnie pytanie, Juras. Czy z każdego można zrobić zawodnika M M A? Bo my tutaj tak z Jankiem planujemy, tylko inna waga. On raczej taka wa- waga piórkowa, ja bardziej raczej taka open. On kickboxing, ja waga ciężka.
Wiesz co, każdy, każdy potrafi się bić, każdy człowiek potrafi się bić, ale to zależy, e, tak, można z każdego zrobić zawodnika, ale w zależności od jakiego poziomu, do, do jakiego poziomu chcesz równać. E, czy zrobić siebie zawodnika U F C, zawodnika walczącego o Mistrzostwo Świata? Pewno nie. Zawodnika polskiej organizacji? Pewno nie, tych dużych, e, ale, ale amatorska liga M M A jest i tam może pojechać każdy.
Jakiś freak fight? Widzicie? Jest dla nas nadzieja. Krótko zwięźle na temat Juras. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Hej.